Czarny deser. Czarny deser, deser. Cześć wam dzisiaj, widzowie Lisełki, ja jestem Wizzu Wizualnie, witam was w grze Black Desert, z której mi zostało jeszcze 7 dni grania, bo wszystko nagrywam jednym ciągiem pierwszego dnia. Będziemy <clears throat> testowali tworzenie nowej drugiej postaci, a na następnym nagraniu zobaczycie, jak się tą postacią przynajmniej początek przechodzi. Może znajdę jakieś różnice, może coś mnie przekona do tej gry, bo na razie jestem tak na płocie, na granicy, więc chciałbym się dowiedzieć, co ta gra ma jeszcze fajnego dla mnie. Co może mi się tutaj spodobać? Dobra, kliknijmy sobie w pierwszą lepszą, nie wiem, Serendię J2. Why not w końcu, nie? Nowa postać. Yes, yes, yes. Tworzymy nową postać i tak, mamy Wizarda, może sobie stwórzmy Tamerkę. Chcę zobaczyć, co ma Tamerka. <clears throat> Dla mnie. I zaraz się z tym zapoznamy i wydaje mi się, że to będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, 8, 16 filmików. Wow, jeżeli z każdej postaci chciałbym nagrać po dwa filmiki, tworzenie postaci plus później granie, to będzie tego spoko. Sporo, sporo i spoko. Yeah! Horoskop i pogoda jest tak samo jak była. Dobra. Kustomizacja. Włosy. Jakie my tu włosy mamy? Ciekawe, czy włosy zależą od klasy, czy tylko od płci. Mam od diody, wyświetla mi się, wyświetla, mam przed oczami taki mroczek, mroczków dwóch mam i wypada dokładnie na środku jej czoła, więc ten... Niektóre fryzury są całkiem fajne, niektóre fryzury są całkiem nie. A, Indian. I ten, dobra, weźmy sobie na przykład takie coś, bo why not? Mogę, widzę, tutaj sobie pozmienić. Wow! Wow! Okej, to mi się podoba. To tworzenie postaci jest przesadzone. Proszę Państwa, to jest naprawdę... Że naczelnym moim problemem tutaj będzie w tym momencie za mały monitor, żeby ogarnąć, o co chodzi. Ale, aha, bo to jest tył. Dobra, to odwróćmy sobie tak, żeby mieć to z boku, zobaczyć ten fragment. Plus głupio jest, że na przykład to tego czegoś się nie da... A da się schować. Dobra, zaraz, zaraz to zrobimy, tylko poradzę sobie z włosami jednak.
O, może tak, why not? Okej. Złóżmy tutaj i będzie ubrania i dajmy, żeby ona była taka mniej ubrana. Haha! Jaka dumna z siebie. W ogóle jakie ona ma ciuchy? Fajne ma ciuchy. Podobają mi się ciuchy dla niej. Te pierwsze, buty ma fajne. To jest czaderskie, to też jest zacne, to jest równie zacne. To jest klimat. To też jest klimat. Chociaż to jest fajniejszy klimat, bo ma gołe nóżki i śmiesznie wygląda. Dobra, dajmy ją półnagą jednak. Bo nam będzie potrzebne dalej do włosów. Kolor włosów. Jakieś takie hiperrude. Ale to czadersko wygląda. Końcówki. Jak damy końcówki czarne. Nie wiem, a może takie żółte? Dobra, zostawmy tak. Zostawmy tak, bo to będzie ten. Fajnie. Shine. Daj. Jaki czad! Da się zrobić płomień. Naprawdę wygląda, jakby teraz jej łeb płonął. Nie będę kłamał, wygląda to epicko. Hej, dziewczynka! Zobaczmy, jakie masz twarze do wyboru. To mi przypomina niektóre aktorki azjatyckie, nie powiem z jakiego kraju, ale chyba Chiny. Ale mogę się mylić. Ta, która grała tą młodą w Przyczajony Tygrys Ukryty Smok. Jakie słodkie są te twarzyczki, no come on. Skóra może być taka jest. Potrzebuję ucho, potrzebuję się złapać za ucho, bo chcę, żeby jej ucho wystawało poza ten. Nie wiem, co ja właśnie zrobiłem, ale wygląda to czadersko. Wygląda, jakby miała takie prawie elfie uszy. A mogę jej nosek tak w górę na przykład?
Jaki czad! Jaki po prostu czad! I to trochę do przodu, i to trochę do przodu. To jak mi się uda... Bo to jest dobrze, tylko jakby mi się udało to na przykład cofnąć, to by miała trochę jak elfy z Dragon Age'a, co mi się nie wiem czemu <laughs> strasznie podoba. Ale to może ja. Z boku zobaczmy, jak to wygląda. Tym. Jak to powiększyć? Mhm. Przesadziłem trochę z tą górną. Cofamy. Cofamy to. Ale zaczynam kumać system, na bazie jakiego to zrobiono. Minimalnie mniej. A, mogę jej ale fajnie, mogę jej zrobić krzywy zgryz. Czy... Haha, ale fajnie, nie? Ale wiecie, o co chodzi. Czaderskie to jest. Nie, to mi się bardzo podoba. Make-up. A możemy jej zrobić jakiś tam... Zróbmy jej ten, oczy szopa. Nie wiem, jak to zrobić. O to mi chodziło. O, dawać więcej. Brwi. Takie ledwo, ledwo, density. Nie wiem, trudno widać. Szkoda, że nie da się tak wyłączyć włosów, żeby była łysa na czas tworzenia tego, a później do tego wrócić. To by było bardzo fajne. Damy. Zróbmy ją naturalnie rudą. Haha! Bo w końcu czemu by nie? Blush! To jest w ogóle czad. Można zrobić, żeby się rumieniła. <gasps> Czy to są, przepraszam, piegi? Tak, to wygląda, jakby były piegi.
Te jej piegi. Okej, ale inny kolor. Brązowe jakieś takie? Brązowe wyglądają fajnie, przyznam. Tak pasują do ten. Nie ruszaj na chwilę głową. Tu jest dobre miejsce. Niech się błyszczą. Ha, dobra. I zostają usta, tak? Mamy wybrane te na przykład. No nie przesadzajmy, ale... Jakie tu można słodkie postacie robić? Oczy. Zróbmy jej... A, bo to ma być czarne, tak? Size. Bez przesady. Też bez przesady. Da, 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 du, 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 du. A tu jest więcej, czy nie jest więcej? Zaraz ogarniemy. O, to mi chodziło. Ten pomarańcz. Ma ludzkie oczy, ale o to chodziło. Dokładnie dobrze mi się postać tworzy. I soczewki. Nie wiem, takie coś, takie coś, takie coś. A niechaj będzie takie coś. Demon. Nadajmy jej tak w górę całkiem. Będzie chodzić z takimi... Nie no, nie przesadzajmy, ale to było spoko. Shine. A-line. Lashes. Takie są najfajniejsze.
Okej. O, jaki czad! Te kulki też są mega. To mi się bardziej podoba, ale wydaje mi się, że przy tej fryzurze to będzie lepsze. Na maksa i czarne. Uuu, tam jest kreska. Uuu. A to? Nie. To. I dajmy takie pomarańczowe. Do granic możliwości. Tatuaż. Tatuaże są fajne, ale nie. Flaga Polski! Teraz Polska. Okej. Ujęli mnie tym. Mają za to ogromnego plusa. Ja wiem, że to jest przypadek i że to nie jest celowe, ale ujęli mnie tym. Dobra, wyłączmy jednak. Tatuaż... Tam były różne opcje? Nie. I standby expression. Tak jest. <laughs> O, matko. Uuu. Hello, psycholu. Jaki ma język w ogóle? <clears throat> Okej. Hello. Tak, więc <clears throat> tak. Mamy naszą postać. Lecimy dalej. Ciało. Nie, dobra, po kolei. To może być standard. O, nie wiem, co to jest. Okej, tak. Co to było chori? Na boki pewnie, tak? Tak. Właściwie ma fajne proporcje ciała. Na dzień dobry, szczerze przyznam. Ma bardzo fajne proporcje ciała. Może bym jej barki trochę zmniejszył. Nie wiem, co ja tu jeszcze mogę podziałać. Żeby było zabawniej.
<laughs> Znaczy, sam tyłek powiększyć, tak, oczywiście. Śmiechowo to zrobili, ale okej, nie? Niech tak i będzie im. Czy da się zmienić ten? Długość nóg w sumie, czemu by nie? Co to robi? Co to w tym momencie robi? A, takie coś to robi. Nie wiem, takie coś. To zacznijmy tutaj od tego. A to będzie w tą stronę. Ha! No i mamy całą postać. Właściwie możemy jej tylko skrócić nóżki. Znaczy, dobra, nie. Skrócić nóżki to źle zabrzmiało. Zrobić malutkie stópki. <laughs> Bo w końcu czemu by nie? Mięśnie. Dać mięśnie. Dobra, absolutny brak mięśni. Po co nam mięśnie na tej postaci? A na nogach troszkę. O! Tatuaże też nie. Edycja pozy. Jakoś mnie to nie przekonuje. Dobra, zostawiłbym tak jak jest. Co tam dalej jest? Czy jak nacisnę jeden... Okej, niech będzie takie coś. To co, tu mamy z tego elementu wszystkie pozy. Czy tu było coś w stylu tańca? Ting! Spoko, nie o to mi chodziło, ale ten. Daj mi jakieś ciuchy, żeby coś było. Mogą być te. Może być. Niech będą te takie standardziki. Fajne ma farfocle przy rękawach. Nie wiem. Nie, niby powinno pokazywać jej hełm, ale nie pokazuje. I horoskop. Co my tam mamy? Field. Giant. Nie wiem, camel. To sprawdzałem ostatnio. Słoń.
Może być to. Nie wiem. Come on! To jest kretyństwo. Macie nazwę, nazwisko i imię i tak musi być jakieś... To jest ogromny minus dla tej gry. Chcecie stworzyć sobie postać, macie wymyśloną jak, macie imię dla tej postaci, nie możecie tego imienia użyć, bo ktoś inny go użył. Mimo to macie dwuczłonowe imiona, bo masz nazwisko jakby swojego konta, czyli Wizlock w tym momencie i nie możesz użyć imienia, które chcesz, bo musi być oryginalne. Jeśli możesz zrobić jakieś takie coś i to będzie ok. Aha, nie, bo nie możesz cyfr dawać. Po prostu za to ogromny minus dla ekipy tworzącej, że nie wpadli na to, że jak masz dwuczłonowe, te dwa człony nie mogą się powtórzyć. Dobra. Nie wiem. Okej, niech będzie całkowicie beznadziejne, ale... Mam jakieś kotki, jakieś cusie, teges. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę i hej! Teraz szybciej idzie to tworzenie postaci, widzę. Co to w ogóle jest? Wygląda jak ten czarny dymek, który się spasł na... Nie wiem na czym, ale musiał zjeść coś agresywnego.